No siemanko, z tej strony BartiPl, witam was w kolejnym odcinku z Minecrafta. Przewijaj się. Ile mam tych serwerów? O lol. Może kiedyś się pousuwam, ale to bym musiał dużo czasu poświęcić. Generuj się. Hmm, zaraz przejdziemy do domu. Najpierw mój magazyn. Dobra. Jak widzicie, tu jest. Mam jedenaście diamentów. Żeby nie było. Miałem X-raya koło lawy. Tu jest drewno. Mogę tu wsadzić do drewna. Tu w zasadzie mogę wsadzić dirta. Tu redstone'a jeszcze. Tu nic. Tu jajka. I to. No może nawet piec wsadzę. Mam łuk, sobie zrobiłem. Dobra, idziemy. Mnie ten głód męczy. Zrobiłem sobie farmę kurczaczków. Mogłem sobie wziąć ziarno i nie wiem, czemu mi jeszcze nic tam nie urosło na mojej farmie, ale kurczaki macie. Macie jajka? Jest jajeczko. Kurczaki przez to nie mogą przejść, ale ja mogę już. A ja mogę. Tu mamy zboże. Tu mamy to. Mam wiaderko. No nie, a po co bym miał? Bo już dzisiaj chciałbym wykopać obsydian, zrobić enchant. No i w zasadzie chyba tyle. Dobra. A jeszcze dom miałem wam pokazać. Nie wiem, czy go pokazywałem, czy nie. Tu dywan. Tu wejście. Tu lodówka, patrzcie, jak jest to fajnie zrobione. I nam wylatuje jedzonko i się lodówka zamyka. Szansa, że się otruje, jest minimalna teraz. No tak ładnie tu jest. Podoba mi się. Mogę tu stanąć i patrzeć, czy coś się... Jakie tam potworki są. Prześpijmy się. Weźmy wiadro. <clears throat> Pójdziemy do jaskini i, wy... i napełnimy wiaderko lawą. No bo chciałbym ten obsydian już mieć. Ja do magazynu muszę iść. Dobra. Jest wiadereczko. No szczerze mówiąc... Hmm. Leci. Ale poleciało to jajko.
Urosło coś, czy jeszcze nic? No nic. Kurczaczki moje, nie ma jajka. Czy was nie powinno być sześć? Pięć. No dziwne. Ale dzisiaj wszystkie moje narzędzia są już się kończą, tylko kilof i motyka się najlepiej trzymają. Nie wiem, czemu co chwilę mam te X-raye. Mi się nie... O! Widzieliście? Miałem przed chwilą. O, gdzieś o tu. I to ciężko tak utrzymać. Ludź. A moja zbroja też już minimalnie zużyta, ale jakoś zawsze jest. Ja chcę lawę. Tu może być ryzykowna, więc jeszcze tu sobie wykopię. Aha, nie ma lawy już tu. Praktycznie w ogóle. A nie jest. Panie lawo, nie zalewaj pan. No. Aha. Dobra, jest. Mam wiaderko z lawą. Ciekawe, czy w tym odcinku będzie enchant. Bo jak będzie, to już sobie kilof diamentowy zrobię. Miecz i buty. To mi starczy dwa, pięć, siedem, siedem i będę miał jeszcze cztery diamenty. Czyli kilof, miecz, buty. A i enchant jeszcze. Więc całkiem spoko. No patrzcie, jak mi szybko głód leci. Sorry.
Czemu mi to nie chce rosnąć? Rośnijcie mi tu rzeczy. Przecież macie dobre warunki. Ziemia jest dobra. Nie wiem, czemu nie chcecie ros- rosnąć. Żebym teraz tego nie wylał. Muszę znaleźć gdzieś tu wodę. Tu nie. Jest. Trochę. No nawet nie. Dziwne, że mi nie zdjęło H P. Ale okej. Nie gniewam się. Żeby las się nie zajarał. Coś się stworzyło, czy tylko kamień? <clears throat> Czyli trzeba to inaczej zrobić. Nie. No ale dobra. Nie najgorzej. Muszę to zrobić w takim miejscu. O, na przykład tu wy... O! No nie, zajarałem się. Halo. No już? Czyli tu na przykład, nie wiem. A, tu cięż, ciężkie zrobić. Ciężko. Naprawdę. Ja już się ciekawię. Nie zalej mi lawo. Jak by to zrobić, tak? Kamień. Ja chcę obsa. A więc cięcia już zrobię. Ajajaj, las podpaliłem <laughs> przez przypadek. Można było to w jaskiniach robić. Byłoby znacznie bezpieczniej. No i się kolejne drzewo jara, no. Aha. Nawet szczerze mówiąc, niech się jara. O kurczaka spaliło. Przynajmniej mięsko się upiekło. Dla mnie to niech się jara las, tylko niech mi się dom nie zjara. Bo lasu będę mógł sobie jeszcze zrobić. Pali się? Tu nic. Aha. Okej. To dobrze. Czemu się nie tworzy ops? No ja chcę opsa.
Czemu to jest takie krótkie? No nie, jara się, no. Ta lawa to są same problemy z nią, wam powiem. To tu ją damy do dołka. A drzewo trzeba... Aha, czyli niszczę już praktycznie spalone rzeczy. Teraz gram na Peacefulu, bo nie chciałem, żebym się zjarał i chciałem to przeżyć. Nie wiem, jaki tytuł będzie odcinka. Nie pamiętam, jak się robiło obsydian. Takich prostej rzeczy, ale nie pamiętam. Czyli nie, czyli się powinno zrobić tu, tu. Aha. No to mamy jeden obsa. No to super, że jeden chociaż. No ale nawet nie mam teraz kilofa, to będę musiał sobie zrobić. Wiem, taki trochę badziewny odcinek. Ale no ja, las się zajarał. Pójdę do jaskiń, tam będzie bezpieczniej. To jest pewne. No coś urosło. Ojej, jedna trzcina urosła i kury niektóre jajka zniosły. Coś ta farma marnie biegnie. O, nawet dużo kury jajek zniosły. Będzie na ciasto dyniowe. Ale cięcie. Dobra, już, już zrobiłem. Znaczy, no, wykopałem obsa i go tak jakby chyba mogę powiedzieć, że zrobiłem. Ale mi się poszczęściło, że jak kopałem, sobie znalazłem diamenty. A jeszcze gdzieś tutaj znalazłem w moim piecyku trzy stejki, które zostawiłem, żeby się przepalały, więc całkiem spoko wam powiem. Tu mam nawet schody zrobione. Tu sobie wyjdę. Piecyki. Tylko gdzie było moje wejście? Tam gdzie pochodnie najpewniej. A grzybki sobie zbiorę. Zaraz rozmnożę i będę miał zupki. No ile grzybów wam powiem. Uhuhu, ale się rozmnożyły.
No nawet motyką będę je niszczyła, co mi tam. Jeszcze więcej muchomorów by się przydało. To jakieś rozległe jaskinie są. Mi się nawet po nich nie chce chodzić, ale ten kilof będzie fajnie kopał. E, dobra, już się w tym odcinku będę z wami żegnał. Portal, enchant i zenchantowanie chyba zrobię poza odcinkiem, a więc subskrybujcie, łapkujcie, komentujcie, więc na razie, cześć!